A jeśli chodzi o urządzenie, to mogę zrobić co chcę. Pokaż, proszę pokazywać.
Teraz tak. Tutaj mamy kartę bez uprawnień.
Kartę bez uprawnień.
Mhm.
Jakąś siłowni kolega wyciągnął.
Tak, McFit polecam. E, Tutaj mamy kartę już z uprawnieniami.
Dobra.
Czyli nie może kolega wejść do szklarni.
Dobrze.
Nie może.
Tutaj kolega drugi już może wejść, otwiera nam się zamek.
Tak, no i trzeba tak, w tym czasie y, otworzyć drzwi,
I tak, to służy do tego akurat, żeby otworzyć drzwi i po prostu wejść, na przykład dolać wody, jeżeli braknie.
jeżeli braknie. Teraz mamy tutaj cały czas się dzieje y, podlewanie, gdyż y, poziom wilgotności gleby jest niższy od
Co urządzenie szklane.
No, nawet po prostu sucha, tak?
naszego założonego, który sobie założyliśmy, że jest takim e, parametrem, e,
Mhm.
Wskazuje nam tak.
który będzie odpowiedni dla naszej rośliny.
Teraz możemy przechylić e, tak dla symulacji e,
Tak, możemy.
Aha, dobrze. Jeśli się, jeśli y, wszystko się podlewa
pompę.
Tak, ale
Tak.
i braknie wody,
jeżeli.
To pompka się wyłącza w tym momencie, no bo bez sensu, żeby ona po prostu działała, jak wody nie będzie i się
Spaliłaby się.
Tak.
spali, tak.
dokładnie, żeby się nie spaliło.
Ale jeżeli dolejemy wody, to wraca ponownie do
Tak.
Mhm.
pracy.
Zasilania i podlewa kwiat.
Dobrze.
Braknie wody chyba.
No możemy,
E, I teraz może jeżeli nam braknie wody.
A możemy próbować.
Dobra. Przechyl, przechyl, przechyl to, żebym mógł to wyciągnąć.
możemy podlać którąś.
Dobra.
Dobra, no. Pewnie od razu też może złapać, jeżeli się, się poleje
Y, Ania, masz wodę?
No wiesz co, mam taką do picia, wolałabym nie.
na... I od razu nam się zwiększa do wilgotność, już jest łapie 30 coś, 40 coś.
41.
Ponieważ lejemy na czujnik bezpośrednio w tej chwili.
Tak.
Normalnie będzie, powinniśmy lać troszeczkę dalej.
Tak.
Tak, tak.
Ona później może stopniowo się zmniejszać, jeżeli się wsiąknie, no bo woda po prostu przeleci trochę na dół.
Znaczy to jest kwestia, to jest kwestia ustawienia tego naszego
On łapie od... Jak jest
50.
Jasne.
50, to już nie złapie. Jest 50, nie złapie.
Tak. Tak.
Bo akurat musiałbym teraz czujnik przełożyć trochę w inne miejsce, żeby się mógł
Y,
Dobra, okej.
zobaczyć.
Ponieważ jesteśmy na torfie, to torf y, tą
A torf
trochę
wodę mocno wchłania.
ma dużo ma powietrza w sumie w sobie, bo, także...
inaczej.
Może się lać trochę bardziej w prawo.
Znaczy no testy też robiliśmy na torfie, więc już, że tak powiem, do, do końca lecieliśmy na torfie.
Mhm. Tu już złapał wody.
Tak, i w momencie musiało złapać 50, więc y, robi
I jak już jest
Dobra.
przerwę.
50, to on już robi przerwę, że już jest wystarczająco mokro.
Dobra.
I jeszcze mamy również w przypadku
A, jeszcze światło mamy.
A, światło, tak.
braku światła zewnętrznego mm,
No akurat palcem to nie już tak dobrze zasłonisz. Wiesz co, telefonem może zasłonię.
no, PHO.
O.
Jeśli będzie odpowiednio ciemność, to nie poniżej 40 luksów.
Tak.
Tak,